Dziękuję ci, mamo, dziękuję za życie, za pacierz wieczorny i uśmiech o świcie, za bajki, kolory, za wszystko, co wiesz, za złe humory też.
Jest takie niezwykłe słowo, pisane sercem. We wszystkich językach świata mama jest najpiękniejsze.
Dziękuję ci, mamo, dziękuję za życie, za pacierz wieczorny i uśmiech o świcie, za bajki, kolory, za wszystko, co wiesz, za złe humory też.
Czy duży jesteś, czy mały? Czy mieszkasz daleko, czy blisko? Zaśpiewaj dla swojej mamy głośno, dziękuj za wszystko.